Słucham?
Halo, dzień dobry, ja dzwonię w sprawie zegarka.
Tak, w sprawie jakiego zegarka pani dzwoni?
Ja dzwonię w sprawie zegarka dla męża. Chciałabym na Wielkanoc mu pierdolnąć taką niespodziankę.
No brzmi bardzo ładnie, ale o którym zegarku mowa, jeżeli mogę zapytać?
O tym Tag Heuer Aquaracer, ten za 4800.
O którym zegarku? Aquater, dobrze.
Bo ja mu nie kupiłam przez 5 lat prezentu.
Tak jest.
On zasługuje, on nie jest taki kurwa zły facet.
Dobrze.
Powie mi pan coś o tym zegarku więcej.
Dobrze, oczywiście.
Co to są za funkcje? Co tam w tym zegarku jest takiego, że on kosztuje 4800?
Wie pani co, no myślę, że przede wszystkim materiały, z których ten zegarek jest wykonany,
A z czego on jest wykonany? To nie jest stal zwykła.
to jest stal szlachetna, bransoleta ze stali szlachetnej, szkło jest wykonane z szafiru, posiadające
O kurwa, szafir!
wysoką odporność na zarysowania.
A wodoodporny jest czy nie?
Tak, oczywiście, to jest zegarek wykonany do nurkowania, przeznaczony do nurkowania.
Uuu, to ja go kurwa na nurkowanie jeszcze zabiorę.
Tak, to jest zegarek, który można nurkować.
No to świetnie. Powie mi pan, bo mój mąż ma bardzo dużą rękę. To w nim najbardziej kocham. Czy ten zegarek będzie pasował? On jest grubo kościsty, on ma wszystko grube i
Myślę, że będzie, bo
Boba Steve.
duże.
5 złotych. Ja dopiero wbiłem, więc nie wiem, oglądane było już FAM 10 trailer?
to jest nowy zegarek, więc ten zegarek zmieści się. Myślę, że będzie pasował na każdy rozmiar ręki, wręcz być może będzie wymagał zmniejszenia nawet, bo ten zegarek jest nowy i ma bransoletę w pełnym rozmiarze.
Dobrze, a powie mi pan tylko jeszcze, czy mógłby pan go nałożyć na rękę i wysłać foteczkę? Pana rączki razem z zegareczkiem?
Tak, mogę wysłać takie zdjęcie, tylko że dzwoni pani z numeru stacjonarnego. Musiałbym <clears throat> mieć, nie wiem, jakiś namiar, na który mógłbym wysłać to zdjęcie, nie wiem, numer telefonu komórkowego na przykład.
Dobrze, a powie mi pana, jak ja bym dzisiaj po niego przyjechała. Po ten zegareczek?
No oczywiście, może pani dzisiaj po niego przyjechać, jeżeli pani zamiar.
A to nie jest żaden lewy zegarek kradziony, kurwa, podróba, bo tego jest tysiące na rynku.
To jest w pełni oryginalny zegarek z podbitą kartą gwarancyjną na najbliższe 2 lata. Może być pani bardzo spokojna jego pochodzenia oraz oryginalności.
A skąd pani go ma?
Kupiłem ten zegarek od dealera autoryzowanego firmy Tag Heuer.
Dobrze. No to super. Ale ja się boję takich przedmiotów od dealerów, bo oni kurwa nielegalnie są.
No, zapewniam panią, że zegarek jest oryginalny i posiada kartę gwarancyjną z odpowiednimi numerami seryjnymi.
A może mi pani troszeczkę jeszcze zbliżyć temat zegarka? Na zegarku którą godzinę pokazuje?
Wie pani co, muszę teraz skończyć. Proszę się zastanowić, jeśli będzie pani zainteresowana.
Ja jestem już zastanowiona, ja chcę dzisiaj przyjechać. To jest polska godzina czy inna?
Tak, to jest oczywiście polska godzina. Zegarek jest ustawiony.
Nie jest sprowadzony z zagranicy zegarek?
To jest zegarek, który pokazuje polską godzinę. Może pani być spokojna. Godzinę na zegarku można ustawić.
Pan mieszka na Pradze, ja mogę dzisiaj podjechać. Pan jest sam w domu czy z kimś?
Wie pani co, a może chce pani się umówić jutro na spokojnie? Dzisiaj jest późno, nie ma potrzeby.
Ja wolę się z panem spotkać wieczorem. Mam taką ochotę jeszcze dzisiaj poznać jakiegoś nowego faceta.
Wie pani co, szczerze mówiąc, nie wiem, <laughs> co mam o tym myśleć. Skąd pani jest?
Tu nic.
Gdzie pani mieszka?
Ja mieszkam, proszę pana, Praga Południe też. Więc może byśmy się jakoś poznali. Ja bym od pana kupiła zegarek, ale to nie musi się kończyć na zegarku.
Wie pani co, myślę, że możemy to przełożyć na przykład na jutro, jeśli pani sobie to na spokojnie przemyśli.
Bo pan ma strasznie seksowny głos.
Jeśli pani sobie to przemyśli na spokojnie, możemy się spotkać na przykład jutro i dobić spokojnie targów.
Ale pan ma głos seksowny. Proszę pana, ja biorę ten zegarek. Jestem już pewna.
Dobrze, gdzie chciałaby się pani spotkać?
Może pan przyjechać do mnie, bo mąż jest w delegacji, jestem sama.
Wie pani co, nie, myślę, że raczej nie będę nigdzie podjeżdżał, ewentualnie.
Ja mam na sobie czerwoną koronkę, może pan przyjeżdżać.
Dobrze, wie pani co, to zrobimy tak. Proszę się zastanowić jeszcze spokojnie.
Ja już jestem zastanowiona, proszę mnie tu kurwa nie obkręcać, bo pan zaraz komuś innemu sprzeda.
Spokojnie, w piątek wieczór na pewno się inny kupiec nie pojawi. Ewentualnie możemy.
Ale może pan do mnie przyjechać, proszę, ja mam na pana ochotę jak chuj.
Nie myślę, Myślę, że nie ten, myślę, <laughs> że w ten sposób nie załatwimy tego, więc proszę sobie spokojnie przemyśleć, możemy się spotkać w jakimś miejscu na...
Niech pan przyjedzie z zegarkiem i w samych slipkach.
Dobrze, bardzo pani dziękuję za rozmowę. Proszę sobie spokojnie przemyśleć i możemy się zobaczyć.
O,
Do widzenia.
to ja jeszcze będę dzwoniła zaraz.
O nie.
Ej, ja ją wezmę.